O, tak się piratuje.
Nagrało się.
Oczywiście. Wszyscy 40 jadą, kurwa, zwiedzają. <laughs>
Uwaga, uwaga, uwaga! Zakaz wjazdu rowerów. Proszę wyjechać z tunelu.
A.
Attention, attention, attention. Bikes not permitted. Please leave the tunnel.
Czyżby jakiś inteligentny chciał rowerem?
No pewnie kolejny debil, kurwa, no. Pewnie kolejny debil, no. A, jest. Jest, jest. Jest koleś.
Jest, jest, jest tutaj, o. Normalnie.
A jo, już rowerzysta zgarnięty.
Weź go to.